Centrum Studiów Anarchistycznych wita w programie Kolejny Tydzień, w którym będą podawane najważniejsze informacje mijającego tygodnia. Polska. Obrońcy przyrody zniszczyli 10 ambon śmierci służących do mordowania zwierząt. Jak podają Lasy Państwowe Nadleśnictwa Tuszyna, w ostatni weekend nieznani sprawcy zniszczyli 10 ambon należących do koła łowieckiego Łoś z Mielca. Przy pomocy pilarki bardzo sprawnie, fachowo i szybko wycięli urządzenia łowieckie, w większości powalając je na ziemię. W Polsce, jak i na świecie trwają akcje solidarnościowe z Giannisem Michailidisem. W Szczecinie wywieszono baner solidarności z trwającym prawie miesiąc strajkiem głodowym anarchisty. Przez całe swoje życie Giannis Michailidis był integralną częścią walk przeciwko państwu i kapitałowi prowadzonych z perspektywy anarchistycznej. Od najmłodszych lat uczestniczył w anarchistycznych grupach studenckich, w demonstracjach przeciwko wojnie w Iraku, w antypaństwowych i antykapitalistycznych demonstracjach ruchu antyglobalistycznego. Niejednokrotnie bywał aresztowany. Uczestniczył w walkach studenckich w latach 2006-2007 przeciwko reakcyjnym reformom szkolnictwa. Walczył z ekonomicznym rabunkiem przyrody. W 2007 roku został aresztowany podczas interwencji przeciwko wylesianiu gór Parnita. Był integralną częścią powstania grudniowego, kiedy to policjanci zamordowali zimną krwią 16-letniego anarchistę Aleksosa Girgopoulosa w rejonie Eksarchii. Brał udział w walkach przeciwko memorandum w 2012 i zdecydował się na wywłaszczenie krwawego bogactwa banków. Pozostaje osobą nieugięcie oddaną wizji obalenia państwa i kapitału, zajmując bojową postawę wobec kompleksu policyjno-sądowego uosabiającego terroryzm państwowy. Strajk głodowy Giannisa trwa już około miesiąc. Jego stan jest fatalny. Trwa strajk pracowników MZK w Bydgoszczy. Postulaty pracowników MZK są następujące. Odwołać Andrzeja Badyńskiego z funkcji prezesa spółki. Załoga żąda wzrostu wynagrodzeń od 1 czerwca 2022 roku o kwotę brutto 1000 zł. W latach następnych załoga żąda wzrostu wynagrodzeń minimum o wskaźnik cen usług ustalanych corocznie przez GUS. Grupa kierowców i motorniczych domaga się zmniejszenia premii do 10% w stosunku do pracy zasadniczej. Załoga wnosi o powołanie na funkcję prezesa spółki Pawła Czernego. Czarne chmury nad Eksarchią. Budowa stacji metra na placu Eksarchia oraz przebudowa wzgórza Strefi mają się rozpocząć w miejscach letnich. Ultimatum rządów jest ostatecznym ciosem wymierzonym w charakter historycznej dzielnicy Eksarchia. Budowa przystanku metra na placu, przekształcenie Politechniki w muzeum, próba usunięcia pomnika Aleksandrosa Grigoropoulosa, utwardzenie ścieżek w parku, wycięcie drzew, umieszczenie kamer bram i posterunków bezpieczeństwa w celu kontrolowania wejścia są częścią ogólnego projektu gentryfikacji okolicy, przekształcenia jej w cel podróży turystycznych, rozwoju kontroli i represji.
Wysiedlenie osób najuboższych jest konsekwencją gentryfikacji, ponieważ znalezienie mieszkania staje się niemożliwe z powodu wzrostu czynszów. Proces gentryfikacji jest normalnością dla państwa i stolicy, natomiast dla osób związanych z daną dzielnicą jest to gwałtowny proces wykorzenienia, ponieważ są zmuszeni ją opuścić. W warunkach kapitalistycznego kryzysu i pandemii państwo opracowuje jednolitą strategię prewencyjnej kontrofensywy w obliczu ryzyka niekontrolowanych wybuchów społecznych. To właśnie w tym kontekście uchwalono ustawę ograniczającą demonstracje i nasila się zbrodnicza przemoc sił represyjnych. To w tych samych ramach zarządzono eksmisję skłotów, zlikwidowano azyl uniwersytecki, powołano policję uniwersytecką, kryminalizowano oddolne związki zawodowe i strajki. Aresztowano i prześladowano aktywistów. Częścią tej samej strategii są państwowe projekty podporządkowania sobie dzielnicy o bogatej historii oporu, dzielnicy, która jest globalnym symbolem walki z władzą, wyzyskiem i uciskiem. Państwo eksmitowało skłoty, samoorganizujące się schroniska dla uchodźców i migrantów. Siłą usunęło z okolicy setki uchodźców i migrantów, kobiet, mężczyzn i dzieci i uwięziło ich w obozach koncentracyjnych. Finlandia i Szwecja ugięły się pod Erdoganem w ramach przystąpienia do NATO. Posyłają kurdyjską opozycję na pewną śmierć. Po raz kolejny cierpieć będą ci, o których świat milczy. Turcja intensyfikuje swoje działania w Rożawie, irackim Kurdystanie i nic nie zapowiada, aby ktokolwiek z Zachodu ją powstrzymał. Przywódcy NATO uwielbiają mówić o demokracji i prawach człowieka. Mimo to nie zauważają braku jednego i drugiego w Turcji i jej działaniach. Mamy nadzieję, że pewnego dnia Zachód będzie przejmował się losem Kurdów, Jazydów, Jemejczyków, Jurgów i innych prześladowanych grup, tak samo jak losem Ukraińców. Były to wiadomości Centrum Studiów Anarchistycznych.